Streszczenie i opracowanie części pierwszej, Grecja, dzieła Mitologia Jana Parandowskiego. Mitologia to najpopularniejsze dzieło Jana Parandowskiego, wydane po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Autor w przystępny sposób opowiada o mitach greckich i rzymskich, porządkując je tematycznie i chronologicznie. Część pierwsza skupia się na mitologii starożytnej Grecji, od stworzenia świata po czyny największych herosów. Geneza utworu i znaczenie tytułu. Jan Parandowski był wybitnym znawcą kultury antycznej, tłumaczem i eseistą. Fascynacja światem starożytnej Grecji i Rzymu towarzyszyła mu przez całe życie. Mitologia powstała z potrzeby popularyzacji tej wiedzy. Parandowski chciał, aby mity stały się zrozumiałe i atrakcyjne także dla młodzieży. Utwór powstał w okresie międzywojennym, kiedy kładziono nacisk na klasyczne wykształcenie humanistyczne. Autor sięgnął do licznych źródeł starogreckich, między innymi Homer, Hezjod, i przekształcił je w opowieści o literackim, niemal baśniowym charakterze. Dzięki temu jego mitologia stała się dziełem ponadczasowym i szkolnym kanonem. Tytuł utworu, Mitologia, nawiązuje do greckiego słowa mythos, oznaczającego opowieść, mowę, legendę. To zbiór opowieści o bogach, bohaterach i początkach świata, które tłumaczą porządek rzeczy i zachowania ludzi. Parandowski ukazuje, że mitologia to nie tylko fantazja, ale także źródło wiedzy o człowieku i jego kulturze. Czas i miejsce akcji. Mity greckie opisane przez Parandowskiego nie mają jednej osi czasu. Są osadzone w czasie mitycznym, który poprzedza wszelkie znane dzieje ludzkości. To czas przedhistoryczny, pełen cudowności, nadprzyrodzonych zdarzeń i boskich interwencji. Czas w mitologii nie płynie linearnie. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość często się przenikają, a zdarzenia mają charakter symboliczny. Miejsca akcji są równie wyjątkowe i często mają charakter mityczny lub sakralny. Olimp, mityczna góra, siedziba bogów, miejsce ponad światem ludzkim, symbol boskiego porządku. Tartar, najmroczniejsza część świata podziemnego, więzienie tytanów i dusz potępionych, świat podziemny, Hades, kraina zmarłych, rządzona przez Hadesa i Persefonę, miejsce nieodwracalnego losu, ziemia, Gaja, symbol życia, płodności, początek wszystkiego, również postrzegana jako bóstwo, miasta i krainy. Kreta, miejsce panowania Minosa i labiryntu z Minotaurem, Teby, scena tragedii Edypa i Antygony, Troja, miasto zniszczone przez Greków, symbol wojny i ludzkiego cierpienia, Ateny, Delos, Mykeny, ważne ośrodki kultu i akcji wielu mitów. Przestrzeń mityczna często pełni rolę symboliczną. Na przykład Olimp jako wyobrażenie ideału, Tartar jako przepaść grzechu i kary, a labirynt jako symbol zagubienia i próby charakteru. Bohaterowie, bogowie pierwotni i tytani. Na początku istnieli pierwotni bogowie: Chaos, Gaja, Ziemia, Uranos, niebo, Tartar, otchłań i Eros, siła miłości.
Z Gai i Uranosa zrodzili się tytani, między innymi Kronos i Reja. Kronos, obawiając się utraty władzy, pożerał własne dzieci. Dopiero najmłodszy, Zeus, ocalony przez matkę, obalił ojca i rozpoczął nową erę, panowanie bogów olimpijskich. Bogowie olimpijscy to główni bogowie greckiego panteonu, zamieszkujący górę Olimp. Mają ludzkie cechy, kochają, zazdroszczą, walczą, ale są nieśmiertelni i potężni. Zeus, władca nieba i bogów, sprawiedliwy, ale i surowy. Symbolem jego władzy jest piorun. Często zakochiwał się w kobietach, śmiertelnych i boginiach, co powodowało wiele mitologicznych konfliktów. Hera, żona i siostra Zeusa, bogini małżeństwa i rodziny, mściwa i zazdrosna o kochanki męża, często krzywdziła niewinne ofiary jego romansów. Posejdon, bóg mórz, trzęsień ziemi, opiekun żeglarzy, często przedstawiany z trójzębem, miał porywczy charakter. Hades, władca podziemnego świata zmarłych, zimny i nieubłagany. Porwał Persefonę, córkę Demeter, by uczynić ją swoją żoną. Atena, bogini mądrości, wojny sprawiedliwej, opiekunka miast i rzemiosł, narodziła się z głowy Zeusa, mądra, stateczna, bez skaz moralnych. Apollo, bóg słońca, muzyki, poezji, wróżb i ładu, brat bliźniak Artemidy, mimo boskości często zawodził w miłości. Artemida, bogini łowów, księżyca i dziewiczej czystości, chroniła naturę i zwierzęta. Demeter, bogini urodzaju i rolnictwa. Jej rozpacz po utracie córki Persefony wywołała pierwszą zimę. Afrodyta, bogini miłości i piękna, zrodzona z piany morskiej. Miała ogromny wpływ na ludzi i bogów, zakochiwali się przez nią, często tragicznie. Hermes, boski posłaniec, opiekun kupców i złodziei, błyskotliwy, sprytny i szybki. Prowadził dusze zmarłych do Hadesu. Ares, bóg wojny krwawej i okrutnej, nielubiany nawet przez bogów, symbolizował brutalną siłę. Hefajstos, bóg ognia i kowalstwa, mistrz sztuki i rzemiosła, kulawy, ale niezwykle uzdolniony, mąż Afrodyty. Relacje między bogami są złożone. Mimo nieśmiertelności, ich uczucia i konflikty są bardzo ludzkie. Kłótnie, zdrady, zazdrość i walka o władzę są na porządku dziennym na Olimpie. Postacie półboskie, herosi i ludzie, Prometeusz, tytan, który stworzył człowieka z gliny i dał mu ogień, za co został srogo ukarany przez Zeusa. Symbol buntu i poświęcenia. Deukalion i Pyra, jedyni sprawiedliwi, którzy przetrwali potop zesłany przez Zeusa. Ich potomkowie dali początek nowemu rodzajowi ludzi. Herakles, największy heros grecki, syn Zeusa i Alkmeny. Posiadał nadludzką siłę, ale także ludzki charakter. Wykonał dwanaście prac, by odkupić winy. Tezeusz, założyciel Aten, pokonał Minotaura w labiryncie na Krecie. Odważny, ale i tragiczny w swoich późniejszych losach. Perseusz, syn Zeusa i Danae, pokonał Meduzę, ratując Andromedę. Jazon, przywódca Argonautów, w wyprawie po Złote Runo. Zakochał się w czarodziejce Medei, która pomogła mu, ale później została przez niego porzucona. Edyp, tragiczna postać, która nieświadomie zabiła ojca i poślubiła matkę. Symbol losu, którego nie da się uniknąć. Antygona, córka Edypa, gotowa umrzeć, by wypełnić obowiązki wobec rodziny.
Symbol odwagi cywilnej i wierności wartościom. Orfeusz, poeta i śpiewak, który zszedł do Hadesu po ukochaną Eurydykę. Stracił ją jednak przez jedno spojrzenie. Achilles, największy wojownik w wojnie trojańskiej. Niepokonany w walce, ale zginął od strzały w piętę, jego jedyny słaby punkt. Odyseusz, sprytny i wytrwały bohater Odysei, przez dziesięć lat wracający z wojny trojańskiej do ojczyzny. Symbol rozumu i przezorności. Herosi są półbogami, dziećmi bogów i ludzi. Łączą w sobie boskość i człowieczeństwo. Często są bohaterami tragicznymi. Ich siła i odwaga nie chronią ich przed losem, błędami i cierpieniem. Streszczenie. W pierwszej części mitologii Jan Parandowski przedstawia bogaty świat wierzeń starożytnych Greków. Od stworzenia świata i bogów, przez panowanie herosów, aż po mity o wojnie trojańskiej i losach ludzi po śmierci. Mitologia grecka to opowieść o boskich namiętnościach, ludzkich marzeniach, wielkich czynach i niezłomnym przeznaczeniu, które splatają się w fascynującą mozaikę opowieści. Na początku istniał tylko chaos, bezkształtna ciemna masa, z której wyłoniły się pierwsze byty: Gaja, Ziemia, Tartar, otchłań, Eros, miłość, noc i Ereb, mrok podziemia. Z nocy i Ereba narodziło się światło i dzień. Gaja zrodziła Uranosa, niebo, który stał się jej małżonkiem. Ich dzieci to cyklopi, sturency i tytani. Uranos, przerażony ich siłą, strącił cyklopów i sturenkich do Tartaru. Gaja z cierpienia poprosiła syna Kronosa o pomoc. Ten zrzucił ojca z tronu, tnąc go sierpem. Z krwi Uranosa zrodziły się Erynie, giganci i nimfy. Kronos sam został tyranem. Obawiając się losu ojca, połykał dzieci zrodzone z Rei, Hestię, Demeter, Herę, Hadesa i Posejdona. Jednak Rea ocaliła najmłodszego, Zeusa, ukrywając go na Krecie, a Kronosowi dała kamień owinięty w pieluszki. Gdy Zeus dorósł, zmusił ojca do zwrócenia rodzeństwa i wraz z nimi podjął walkę z tytanami. W wieloletniej wojnie, zwanej Tytanomachią, młode pokolenie bogów wspierane przez cyklopów i sturenkich zwyciężyło. Tytani zostali strąceni do Tartaru, a Zeus objął władzę nad światem. Zeus, Posejdon i Hades podzielili się władzą. Zeus panował nad niebem i ziemią, Posejdon nad morzem, Hades nad światem podziemnym. Na górze Olimp bogowie urządzili swą siedzibę. Każde bóstwo miało swoje atrybuty, funkcje i domeny. Zeus był królem bogów, sprawiedliwy, potężny i pełen pasji. Często zakochiwał się w śmiertelniczkach, co budziło gniew jego żony Hery, bogini małżeństwa i wierności. Posejdon władał morzami i wywoływał trzęsienia ziemi trójzębem. Hades był milczącym władcą zmarłych, surowym, ale sprawiedliwym. Atena, narodzona z głowy Zeusa, była boginią mądrości, sztuki wojennej i sprawiedliwości.
Apollo, bóg słońca, poezji, muzyki i wróżb, był zarazem jasny i okrutny. Artemida, jego siostra bliźniaczka, była dziewiczą boginią łowów i opiekunką zwierząt. Ares, syn Zeusa i Hery, był bogiem krwawej wojny, brutalnym i nieokiełznanym. Afrodyta, zrodzona z piany morskiej, bogini miłości, miała moc rozpalania namiętności. Hermes, posłaniec bogów, był opiekunem podróżnych, handlu i złodziei. Hefajstos, kulawy bóg ognia i kowalstwa, uchodził za genialnego rzemieślnika. Dionizos, bóg wina i ekstazy, uosabiał naturę dziką, emocjonalną, bliską ludziom. Wśród bogów był również Prometeusz, tytan, który ukochał ludzkość. To on ulepił człowieka z gliny i tchnął weń boski ogień życia. Gdy Zeus odebrał ludziom ogień jako karę za ich pychę, Prometeusz wykradł go z Olimpu i przywrócił ludziom. Rozgniewany Zeus kazał przykuć go do skały Kaukazu, gdzie codziennie orzeł wyjadał mu odrastającą wątrobę. Prometeusz cierpiał przez wieki, aż uwolnił go Herakles. Zemsta Zeusa objęła też ludzkość. Stworzył on pierwszą kobietę, Pandorę, która otworzyła puszkę z nieszczęściami świata. Na dnie pozostała jedynie nadzieja. Parandowski opisuje także mityczny rozwój ludzkości. Pięć wieków ludzi. Złoty, pełen szczęścia, srebrny, dziecinny i krótkotrwały, brązowy, wojenny, heroiczny, czasy bohaterów i żelazny, pełen pracy i cierpienia, współczesność. W wiekach heroicznych żyli najwięksi herosi, których czyny opiewane były przez pokolenia. Jednym z nich był Herakles, syn Zeusa i Alkmeny. Jako niemowlę udusił dwa węże zesłane przez Herę. Gdy dorósł, w szale wywołanym przez Herę, zabił własną rodzinę. W ramach pokuty musiał wykonać dwanaście nadludzkich prac, pokonać lwa nemejskiego, hydry lernejskiej, złapać łanię ceryntyjską i dzika erymantejskiego, oczyścić stajnię Augiasza, wygonić ptaki stymfalijskie, pochwycić byka kreteńskiego, konie Diomedesa, zdobyć pas królowej Amazonek, przyprowadzić bydło Gerionesa, przynieść złote jabłka z ogrodu Hesperyd i wyprowadzić Cerbera z Hadesu. Herakles zginął tragicznie, ale został wyniesiony na Olimp jako bóg i poślubił Hebę. Innym sławnym bohaterem był Tezeusz, syn Egeusza, króla Aten. Wyruszył na Kretę, by zabić Minotaura, potwora z głową byka zamkniętego w labiryncie. Dzięki Ariadnie, córce Minosa, która dała mu kłębek nici, zdołał odnaleźć wyjście. Po powrocie do Aten nie zmienił czarnych żagli na białe, co było sygnałem dla ojca. Egeusz, przekonany o śmierci syna, rzucił się do morza, które odtąd nazwano Egejskim. Perseusz, kolejny z herosów, był synem Zeusa i Danae. Jego największym wyczynem było zabicie Meduzy, potwora, który zamieniał wzrokiem w kamień. Używając tarczy jako lustra, odciął jej głowę i uratował Andromedę przykutą do skały jako ofiarę morskiego potwora. Kolejnym ważnym wątkiem mitologicznym była wojna trojańska. Parys, książę Troi, porwał Helenę, żonę Menelaosa, króla Sparty. Grecy, by ją odzyskać, oblegali Troję przez dziesięć lat. Wśród wojowników byli Achilles, niepokonany, ale śmiertelny w pięcie, Hektor, książę trojański, Odyseusz, sprytny i przebiegły. Dzięki jego pomysłowi z koniem trojańskim Grecy zdobyli miasto.
Po wojnie Odyseusz przez dziesięć lat wracał do Itaki, błąkając się po morzach. Spotykał czarodziejki, potwory, bogów. Jego wędrówka opisana w Odysei była próbą mądrości, wytrwałości i siły charakteru. Ostatnim etapem życia człowieka w mitologii greckiej była śmierć i przejście do Hadesu. Duszę przewoził Charon przez rzekę Styks, a przy bramie czuwał Cerber. Sędziowie umarłych, Minos, Radamantys i Ajakos, oceniali życie duszy. Sprawiedliwi trafiali do Elizjum, wiecznej szczęśliwości, a grzesznicy do Tartaru, miejsca wiecznych mąk. Mitologia grecka według Parandowskiego to nie tylko opowieści o bogach i herosach, ale przede wszystkim zbiór symboli i metafor, które obrazują ludzkie lęki, marzenia i wartości. Bogowie nie są doskonali, są impulsywni, pełni pasji i kapryśni, ale dzięki temu bliscy ludziom. Herosi natomiast ukazują, że nawet śmiertelnicy mogą dokonywać wielkich czynów i zasłużyć na wieczną chwałę. To świat, gdzie sakrum i profanum przenikają się w każdej opowieści. Motywy literackie. Motyw walki dobra ze złem, przedstawiony w wojnie bogów olimpijskich z tytanami, a także w licznych walkach herosów z potworami, na przykład Tezeusz z Minotaurem, Herakles z Hydrą. Symbolizuje wieczną walkę porządku z chaosem, ładu z siłami zniszczenia. Motyw wędrówki i tułaczki występuje między innymi w losach Odyseusza, który przez wiele lat błąka się po świecie, próbując wrócić do domu. Wędrówka to nie tylko fizyczna podróż, ale też droga do samopoznania i dojrzałości. Motyw przeznaczenia, fatum, obecny między innymi w historii Edypa, Prometeusza czy Achillesa, pokazuje, że nikt, nawet bogowie, nie jest w stanie uniknąć losu zapisanego przez Moiry, boginię przeznaczenia. Motyw hybris, pycha, dotyczy ludzi, którzy próbują dorównać bogom lub ich wyzywają, na przykład Arachne, Niobę. Pycha zawsze prowadzi do tragicznego końca, ukazując granice ludzkich możliwości. Motyw miłości, obecny w historiach takich jak Orfeusz i Eurydyka, Parys i Helena, Eros i Psyche. Miłość bywa piękna, ale też tragiczna, a często niesie za sobą ogromne cierpienie i poświęcenie. Motyw ofiary i poświęcenia. Bohaterowie często składają ofiary lub poświęcają się dla innych, na przykład Alkestis oddaje życie za męża, a Ifigenia zostaje złożona w ofierze bogom. Motyw ten ukazuje wartość lojalności i odwagi. Motyw przemiany, metamorfozy, widoczny w mitach, gdzie ludzie lub bogowie zmieniają postać, na przykład Dafne przemieniona w drzewo laurowe, Arachne w pająka. Symbolizuje karę, nagrodę, ucieczkę lub boską interwencję. Motyw sprawiedliwości i kary. Bogowie wymierzają sprawiedliwość zarówno ludziom, jak i sobie nawzajem. Kara bywa okrutna, ale zawsze sprawiedliwa, jak w przypadku Tantala, Syzyfa czy Prometeusza. Motyw świata podziemnego i śmierci. Hades jako miejsce dla dusz zmarłych pokazuje grecką wizję życia po śmierci. Mity związane z zejściem do podziemi, na przykład Orfeusz, ukazują lęk przed śmiercią i tęsknotę za zmarłymi. Motyw boskości i człowieczeństwa. Bogowie mają ludzkie cechy. Kochają, nienawidzą, są zazdrośni i mściwi. Ta antropomorfizacja ukazuje bliskość bogów i ludzi, ale też różnice w ich naturze i możliwościach.
Problematyka. Mitologia grecka ukazuje próbę człowieka starożytnego zrozumienia świata, natury i samego siebie. Poprzez bogów o ludzkich cechach Grecy tłumaczyli siły przyrody, moralne dylematy i społeczne zasady. Problematyka mitów dotyczy kondycji człowieka, jego miejsca we wszechświecie, granic wolności i odpowiedzialności. Pojawia się też refleksja nad władzą, sprawiedliwością i losem. Mity są nie tylko opowieściami o herosach, lecz także moralnymi przypowieściami przestrzegającymi przed pychą, egoizmem i nieposłuszeństwem wobec boskich porządków. Są źródłem wartości, takich jak odwaga, lojalność, honor i mądrość. Dzięki swojej symbolice mitologia grecka porusza też uniwersalne pytania o sens życia, śmierć, przemijanie i pamięć. Pozwala lepiej zrozumieć, jak człowiek szukał odpowiedzi na najważniejsze egzystencjalne pytania i jak niektóre z tych odpowiedzi pozostają aktualne po dziś dzień. Pierwsza część mitologii Jana Parandowskiego to nie tylko opowieść o bogach i herosach, lecz przede wszystkim fascynująca podróż do źródeł kultury europejskiej. Autor z niezwykłą lekkością i elegancją przybliża czytelnikowi najważniejsze mity Greków, ukazując ich piękno, głębię oraz uniwersalne przesłanie. Dzięki temu dzieło Parandowskiego pozostaje nie tylko lekturą obowiązkową, ale też ponadczasową inspiracją do refleksji nad człowiekiem i jego losem. Jeśli ten film Ci pomógł, zostaw suba i lajka. Dziękuję za oglądanie.